Łyk cappuccino i możemy zaczynać. Strasznie Was przepraszam, jeśli podczas oglądania tego filmiku usłyszycie na przykład płaczącą Jagodę w tle. E, no, ale no, tak to jest, gdy ma się młodszą siostrę lub w ogóle dziecko w domu. Na początek odrabiam lekcję i od razu e, bardzo, ale to bardzo mówię, że się cieszę, ponieważ jakby mama mi nareszcie oddała telefon. E, jest montaż, jest wszystko, z czego ja się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że Wy również. W dodatku po prostu muszę dodać, że ja odrabiam lekcję pod kołdrą tylko i wyłącznie dlatego, że jestem strasznym zmarzluchem, mimo że wszyscy mówią, że jest gorąco, to jest mi zimno. Lecimy otworzyć czekoladkę. Dobrze. Dzisiaj jest szósty. Szóstka jest tutaj. I to będzie but, w sensie skarpeta. But. Skarpeta lub but. Na ogół... Na ogół to dostałam na Mikołaja. Z rana się obudziłam, ujrzałam, które mam zepsute, nie, chyba wam nie pokażę, bo tu ich nie ma. Tu jakby w jednym bucie mi zamek wypadł, więc do szkoły noszę te z zeszłego roku, na razie. No i tak jakby ustawiłam te dwa buty, tylko w jednym coś było. W drugim nie sprawdzałam nawet. Ale tak, w tym jednym były paluszki, pomarańcza, było Kinder Delice i był góralek. Czyli w sumie widać, że byłam niegrzeczna. W którymś tam vlogmasie, nie pamiętam, to był albo drugi, albo trzeci vlogmas. Chyba tak mi się wydaje. Um, powiedziałam, że wam pokażę huśtawkę mego kota, który obecnie jest w garażu. Bo wkurzyłam rodziców tym faktem, że on może chodzić tylko po jednym pomieszczeniu, czyli po kotłowni, a go wpuszczam do siebie do pokoju. Yy, ale mniejsza o to. Jak czasem go tu wpuszczę, to to jest jego miejsce. W sumie to sama robiłam, zmarnowałam mój piękny karton po puzzlach. A nie, to nie jest ten. To jest git. No, ale kot ma teraz huśtaweczkę. W ogóle najgorsze było te wykładanie tej półki, bo to było trudne. No, ale dałam sobie sama radę i się z tego cieszę. Yy. Kolego, coś ci nie odpadło, choćby oko.
Za to to tu jest piękne. Ja to robiłam w drugiej klasie i się sama sobie nadziwić do dziś nie mogę. A jest, jest piękne. No dobra, może ten mały incydent, ale nie no, jest piękne. Piękne. Mówiłam wam chyba jeszcze, że pokażę choinki moich sióstr. E, u mnie ta choinka jest nieco zdemolowana przez Jagodę. <laughs> Sami zobaczcie, jak wygląda. No, jednym słowem, jedna wielka katastrofa. Bombki leżą na ziemi. E, łańcuch zwisa. No. Tymczasem, jak to wygląda u mojej siostry Hanny? Tadam. No nie powiem, że brzydko, bo pięknie. Tymczasem, gdy zgaszę światło. Dobrze. Tadam. Tymczasem, jak to wygląda u mojej siostry Zosi. Czasem, gdy zgaszę światło. W sumie to to chyba wszystko, co miałam do powiedzenia. Chyba tak, jeśli o czymś zapomniałam, piszcie. A, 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 stop. Jednak nie wszystko. <laughs> I jeszcze zapomniałam dodać o świątecznym Q and A. Jeżeli wejdziecie na moim kanale w kartę społeczność, a w karcie społeczności znajdziecie właśnie Q and A, które powinno być na samym dole, to możecie zadawać jakby pytania, na które nagram odpowiedź jakoś dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, nie jestem pewna, czy jeszcze kie-, wtedy, ale no taki świąteczny Q and A. Teraz to już chyba serio wszystko, więc do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa!